Cześć! W czwartej części Niezbędnika Łucznika zajmiemy się szczególnym rodzajem łuku, jakim jest łuk drewniany. Szczególnym obecnie, bo dawniej był on normą. Łuki z drewna są wyjątkowe, niepowtarzalne, wykonanie ich to często długi, trwający kilka miesięcy lub nawet lat proces polegający na pracy z materiałem, który jest bardzo nieprzewidywalny. Każdy kawałek drewna jest inny, w związku z czym każdy łuk jest unikalny. Wykonanie dobrego drewnianego łuku wymaga dużej wiedzy i doświadczenia. To wszystko sprawia, że taki przedmiot jest wartościowy, niezwykły, ale niestety jest on znacznie bardziej podatny na uszkodzenie niż tani łuk z płaskownika szkłoepoksydowego czy laminat drewna z włóknem szklanym. Drewniany łuk ulega kompresji w dużo większym stopniu, potrzebuje właściwych warunków przechowywania, należy się nim posługiwać z dużą uważnością, tak żeby go nie uszkodzić przez przeciągnięcie, skręcenie ramion czy zbyt długie celowanie. Wymaga też konserwacji, jeśli został pokryty olejem lub woskiem. Z tego wynika, że drewniany łuk jest odpowiedni dla świadomych osób, które dobrze wiedzą, że pragną mieć łuk naturalny. Nie chcę mówiąc to zniechęcić Was do drewnianych łuków. W ciągu kilku lat sprzedałem ich grubo ponad setkę i miałem tylko cztery reklamacje. Taka awaryjność była dla mnie zaskakująco pozytywnym wynikiem przy rocznej gwarancji. Jednak łuki laminowane są chętniej kupowane ze względu na większą wytrzymałość oraz ze względu na to, że nie wymagają tak dużej dbałości. Z tego powodu, prowadząc firmę, przerzuciłem się na wytwarzanie łuków tradycyjnych laminowanych, ale nadal moim ulubionym łukiem pozostaje cisowy longbow z rogowymi gryfami, mimo że technicznie jego konstrukcja nie jest tak pasjonująca jak na przykład w przypadku łuku typu Duoflex, którego z samego drewna wykonać się nie da. Drewniane łuki mogą być frustrujące z powodu mniejszej wytrzymałości materiału, zwłaszcza gdy się je wykonuje i drewno pęka w warsztacie raz po raz, ale te, które się udadzą, przynoszą ogromną satysfakcję. Jeśli planujesz wykonać drewniany łuk, pamiętaj o jego cechach, pamiętaj o tym, że niełatwo go wykonać, uzbrój się w cierpliwość i pokorę, a wtedy będziesz mógł się nim cieszyć. A jest czym! Drewniane łuki potrafią oczarować. Jeśli jednak szukasz łuku na początek, nie należysz do rygorystycznego bractwa rycerskiego, nie pasjonujesz się średniowieczem, nie masz takiego założenia, że ten łuk musi być naturalny i zastanawiasz się, czy lepszy będzie drewniany longbow, czy może laminat, to najprawdopodobniej laminowany łuk będzie trafnym wyborem. Tym bardziej jeśli okaże się, że nie masz wystarczającej cierpliwości, by odpowiednio dbać o łuk. Drewniane łuki nie są dla wszystkich i nie w każdych warunkach się sprawdzą. Aczkolwiek każdego, kto chciałby wykonać własnoręcznie drewniany łuk, zachęcam, by to zrobił, korzystając na przykład z moich poradników. Przypominam, że na moim kanale jest playlista, na której pokazuję, jak zrobić na różnych etapach trudności łuki z leszczyny.
Jeśli jesteście zainteresowani kolejną taką rzemieślniczo-poradnikową serią, to zasubskrybujcie kanał, napiszcie komentarz, możecie też zostać moimi patronami na Patronite i razem ze mną współtworzyć ten kanał. Zachęcam do napisania komentarza, w którym powiecie mi na przykład, jakiego rodzaju łuk chcielibyście zobaczyć, albo z jakiego drewna mógłby zostać wykonany. Jeżeli zainteresowanie będzie duże, to nowa seria o tworzeniu łuku na pewno powstanie. A obecnie powstające serie, czyli Niezbędnik Łucznika oraz Łucznictwo w grach, będą rozwijać się szybciej. Jeśli macie jakieś pytania, na które chcielibyście, żebym odpowiedział w jednym z kolejnych materiałów, to również zostawcie komentarz. Dzięki wszystkim za uwagę i do usłyszenia w następnym odcinku.